Prawie pięćdziesięcioletnie auto, jeden weekend i pół tysiąca kilometrów do przejechania. Tomasz Kosmalski i Sławomir Szołucha w ten sposób postanowili pomóc stowarzyszeniu Świat Nadziei, które zajmuje się aktywizacją artystyczną osób niepełnosprawnych. I o tym Ewelina Klemke.
Na co dzień błękitna Skoda służy jako pojazd służbowy Galerii Neonów. Właściciele samodzielnie go wyremontowali i odrestaurowali.
Ten samochód mamy od piętnastu lat i powoli gdzieś tam go sobie robimy. On nie jest idealny, aczkolwiek ma trochę patyny i taki ma być. Fajnie się nim jeździ, jest wygodny do jazdy, jest przede wszystkim użytkowy, a przy okazji myślę, że fajnie, fajnie wygląda, przypomina stare, dobre czasy.
Samochód ma czterdzieści osiem lat, więc y, można się wszystkiego spodziewać. Natomiast y, myślę, że jest tak poczciwy i piękny, że da radę.
Fundacja, którą prowadzą właściciele auta, sąsiaduje ze stowarzyszeniem, które zajmuje się aktywizacją osób niepełnosprawnych.
Chcielibyśmy przez to, e, że mamy taki zabytkowy samochód jako samochód służbowy naszej fundacji, zwrócić uwagę tym wyjazdem do Czech przez Mladę Bolesław do Pragi i z powrotem do Wrocławia właśnie na działalność tego stowarzyszenia.
Sytuacja finansowa Stowarzyszenia Świat Nadziei nie jest stabilna, więc tego typu akcje pomagają w pozyskaniu darczyńców.
Twórczość osób niepełnosprawnych i z zaburzeniami psychicznymi, bo te, taką działalnością się zajmujemy, będzie mogła być promowana, że więcej ludzi się o tym przedsięwzięciu tutaj dowie.
W inicjatywach stowarzyszenia na co dzień uczestniczy kilkadziesiąt osób. Galeria Świata Nadziei jest jednym z niewielu miejsc w kraju, w których niepełnosprawni mogą pokazywać swoje prace.
Zajmujemy się pokazywaniem po prostu tej często niesamowitej i ciekawej sztuki. A drugą rzeczą jest, odbywają się tutaj spotkania z artystami, warsztaty.
Jedną z uczestniczek zajęć jest pani Elwira Zacharska. Ma już za sobą pierwsze sukcesy, między innymi wystawę obrazów na szkle.
Miałam wystawy zdjęć też. Takie, takie zdjęcia podświetlane były z ogrodu, z ogrodu botanicznego.